Siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo, bardzo pięknie dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Y, oczywiście na karcie dnia, kochani. I pierwsze, co zrobimy, moi drodzy, to y, sytuacja pod tytułem porada. Zobaczmy, co też dzisiejszy dzień i tutaj karty anielskie chcą nam przekazać. I moi drodzy, e, karty chcą nam przekazać jedną rzecz, moi drodzy, a mianowicie yy, nie. Obecnie warunki są niesprzyjające. Poczekaj albo rozważ inne opcje. Ewentualnie poproś anioły o pomoc i o pocieszenie. Ale w każdym bądź razie, moi drodzy, jest jakaś sprawa, na której Wam bardzo mocno zależy, którą być może chcecie już wprowadzić w ruch. W teraz, natychmiast, w tym momencie, dzisiaj, jutro, nieważne. Zrobić jakiś gest, jakiś telefon wykonać, być może no cokolwiek wdrożyć w Wasze życie. I odpowiedź, słuchajcie, anielska mówi nie. Obecnie warunki nie są sprzyjające. Poczekaj albo rozważ raz jeszcze inną opcję. Czyli może nie tyle, że mamy to wyhamować i dobra, tam zrobię to za dwa dni, bo jak tutaj karty będą lepsze, tylko czasami, kochani, możemy coś zrobić, ale nieco w inny sposób. Rozważ inną opcję, bo ta opcja, którą masz w głowie, mamy w głowie, wy macie, no coś tutaj nie do końca jest taka, jaka powinna być i być może no nie będzie zadowalających efektów, jeżeli wy ją wdrożycie, kochani, w życie. Nie wiem, o co może chodzić, może to nie jest do wszystkich, ale bądź co bądź, kochani, przekaz mamy taki. I lecimy sobie z kartami dnia, zaczynamy od baranka. Baranek na dzisiaj. Pozycja, kochani, obronna, ochronna. Dzisiaj baranek za bardzo się nie rusza, moi drodzy, stoi w miejscu, ale moi drodzy, to znaczy może nie tyle, że stoi w miejscu. Macie dzisiaj przyjąć taką postawę, moi drodzy, wytyczania pewnych granic, nie pozwolenia sobie na to, żeby ktoś wam bruździł, żeby wam ktoś gadał, żeby wam ktoś mówił, co wy macie robić. Wy macie dzisiaj powiedzieć hola, hola, i innymi słowy po prostu jakby wytyczyć te granice i nie pozwolić tym osobom, osobom na to, żeby wam, że tak powiem, mieszali w zupie, tak? Czy też tudzież bruździli wam w życiu albo mówili wam, co wy macie robić. Wytyczacie dzisiaj, kochani, granice i przyjmujecie taką postawę lekko obronną siebie samych. Byczek. Byczek, moi drodzy, jest w gotowości do czegoś. Uhu, tylko do czego? Bardzo często ta karta w tej talii mówi mi o jakiejś podróży, o jakimś wyjeździe, moi drodzy, więc być może co niektórzy jesteście w gotowości do tego, żeby gdzieś pojechać i gdzieś tak zastanawiacie się bardzo mocno nad tym, czy ten ruch wykonać. Puszczacie, słuchajcie, tutaj ptaka, tak? No nie chciałabym powiedzieć jakiego, ale w każdym, w każdym bądź razie W każdym bądź razie, moi drodzy, no wy, wy dajecie jakby ruch temu ptakowi po to, żeby wytyczył, zobaczył, czy są tutaj jakieś, powiedzmy, bezpieczne dla Was lądy, abyście Wy tam mogli się udać. Ale bądź co bądź, moi drodzy, to jest taka gotowość do rozpoczęcia czegoś nowego, tak? Jesteście jakby w locie do tego, żeby po prostu rozpocząć nowy plan, nową podróż, być może wejście w jakieś zupełnie nowe klimaty. Może lekko jeszcze ostrożnie, może jeszcze próbujecie zbadać teren, czy tam, gdzie się udacie, albo to, co chcecie zrobić, na pewno jest dobre. No i o tym też mówiła ta karta, że tutaj faktycznie poczekaj, zbadaj teren, tak, z, jakieś tam opcje zmierz. I gdzieś tutaj powiedzmy, być może chcecie to najpierw sprawdzić, bo gotowość jest, ochota jest, ale jeszcze takie dodat- dodatkowe sprawdzenie tego, czy to jest dobry ruch. Być może rozmowa z, ko- z koleżanką, tak? Ale gotowość do rozpoczęcia czegoś nowego. Bliźnięta. Słuchajcie, u bliźniąt bardzo dobry czas, jeżeli chodzi dzisiejszy dzień, jeżeli chodzi o kontakty międzyludzkie, bo macie cztery buławy, a to jest karta mówiąca bardzo, bardzo mocno o tym, że relacje pomiędzy wami a innymi osobami powinny być dzisiaj na wysokim poziomie, moi drodzy. Więc tego wam dzisiaj nie zabraknie, te kontakty będą bardzo spore. U co niektórych wzmocnienie w związku, pójście o level wyżej, zaręczyny, zaślubiny, imprezy, które mogą się szykować niekoniecznie dzisiaj, ale możecie się o nich dowiedzieć. Wspólne urządzanie, słuchajcie, waszego własnego gniazdka, być może tutaj jakieś plany w tym zakresie też mogą się, kochani, pojawić, ale w takim naprawdę takim dużym ogóle, bo to jest tylko dniówka, moi drodzy, nie będziemy tutaj mówić o fanfarach, weselach, cudach, wiankach. Będzie to mówiło o tym, że porozumienie pomiędzy wami a jakąś osobą konkretną będzie dzisiaj naprawdę bardzo dobre, albo w ogóle pomiędzy wami a innymi osobami, nie tylko jednym człowiekiem, tak? Raczek. No moi drodzy, no to wy tutaj y, troszeczkę takie pole bitewne się może, kochani, pojawić i ja mam taką nadzieję, że to może nie będzie uskutecznione przez was, y, y, bardziej być może, to znaczy może inaczej. Dobra, może tak się zdarzyć, że jakaś osoba wam jakiś nóż w plecy wpakuje albo wy tej osobie, bo to jest bardzo często taka walka wręcz, tak? Taka sytuacja, w której nie spodziewałem się po tej osobie, że tak się zachowa wobec mnie. I ta osoba to robi, bęc wbija nam nóż w plecy i po prostu chce pokazać, co to nie ona. Może też tak być, że zrobicie to wy. Karta również obrazuje bardzo często coś, że może się nie powieść i nie udać, że czeka was w jakimś aspekcie porażka, bo coś się tutaj pokrzaczy, po prostu zwyczajnie. Więc moi drodzy, może faktycznie warto rozważyć u raków pewne opcje, zanim ruszycie do boju, tak? Lew. W przypadku lwa, moi drodzy, jesteście bezpośrednio w swojej energii, jesteście w ogniu, a więc tutaj w tej sytuacji bardzo pięknie pokazuje nam się energetyka lwa, czyli ogień. Macie dzisiaj cele, do, które sobie być może wyznaczycie albo już wyzna- wyznaczyliście i dzisiaj bardzo płynnie te cele realizujecie. To jest również, moje drogie lwice, mężczyzna w trygonie oczywiście ognia, ale niekoniecznie, podkreślam.
który bardzo mocno przyciąga wasz wzrok, do którego lgniecie, do którego bardzo chcielibyście blisko z tą osobą być. To może być wasz kochanek albo osoba tego typu, moi drodzy, z którą was jakaś tam chemia, ogień, namiętność bardzo mocno łączy i z tą osobą coś dzisiaj może się również, kochani, wydarzyć. No dobra, panienka. Panna za to dzisiaj, moi drodzy, bardzo mocno zdroworozsądkowo podchodząca do wszystkiego. Nie wiem, co ona tutaj będzie y, kluczyła, ale bądź co bądź, y, słuchajcie, no król mieczy to jest strateg, to jest osoba, która dzisiaj bardzo mocno obmyśla pewne kwestie, być może musi coś przeanalizować, musi coś przemyśleć, musi w czymś pokontemplować, obiera jakieś konkretne strategie, moi drodzy. I dzisiaj od was bije, bije chłód, lód, powiedziałabym taka srogość. To możecie być wy, ale to też może być wobec was jakaś osoba, z którą te wszystkie cechy, które powymieniałam, u niej właśnie spotkacie, moi drodzy, więc albo tak, albo tak. Ale bądź co bądź, no dzisiaj naprawdę zero emocjonalki, zero. Co uwagi. Waga dzisiaj bardzo mocno, kochani, może odczuwać yy, samotność, bo macie pustelnika i to jest taka sytuacja, w której możecie poczuć, że jesteście same, że jesteście odizolowane od kogoś albo w ogóle jakoś tak ogólnie od wszystkiego. I możecie poczuć tą samotność. Wyraźnie bardzo mocno będzie wam być może czegoś, kochani, brakowało, ale może też tak być, że to wy same, drogie wagi, będziecie miały potrzebę nieco odizolować się od ludzi, od społeczeństwa, w ogóle od całego świata, dlatego że będziecie chciały po prostu coś sobie przemyśleć, będziecie chciały sobie coś przeanalizować, będziecie potrzebowały wyciszenia po to, żeby sobie pewne sprawy uporządkować w głowie. Więc albo, albo, albo czujemy tą samotność, jestem sam, sama, potrzebuję ludzi, albo, albo, o, poczekajcie chwilę, albo względnie w drugą stronę, że jest to sytuacja pod tytułem ja potrzebuję tego, y, tego spokoju, tak, i wyizolowuję się dzisiaj od wszelkich, słuchajcie, towarzyskich klimatów, ponieważ zwyczajnie potrzebuję sobie coś przemyśleć. Dobra, no to teraz, skoro waga już wie, co tutaj z tą samotnością go może czekać, z tym trybem pustelniczym, no to lecimy ze skorpionem. Skorpion dzisiaj, moi drodzy, bardzo mocno skupiony albo na pracy, albo na jakimś zysku, moi drodzy, albo na tym, co zamierza sobie kupić albo dostać, nazwę to może tak, bo to jest taka karta bardzo mocno takiego ugruntowania bezpieczeństwa, moi drodzy, ale również pewnego rodzaju takiego poczucia Dobrze wykonanej pracy, dobrego zysku, moi drodzy, tego, że chcę coś posiadać, coś mieć, coś sobie kupić, żeby być z tego zadowolony, zadowolona. Więc być może co niektóre skorpiony zwyczajnie albo coś dostaną, albo coś sobie kupią i będą się bardzo mocno cieszyły z tego, co posiadają, co mają, tak? Bo to jest taka karta, mam to, super, tak? To może być, słuchajcie, zastrzyk finansowy, ale to też może być jakiś podarek, tak? Czyli to, że sobie coś zwyczajnie kupicie, co będzie was jakby cieszyło, że to posiadacie i to macie. Bądź też, moi drodzy, skupienie się na pracy, ale tak, żeby to dobrze wykonać, tak, że wy będziecie sami z siebie, moi drodzy, zadowoleni, że dokonaliście tego tak, że jest to dobrze odwalona po prostu robota, moi drodzy. Strzelec. U strzelca dzisiaj, kochani, mamy kartę diabła. A diabeł, moi drodzy, to już jest wszystko. Mm. To są wszelkie emocje. To są lęki, strachy, obawy. To są nerwy, słuchajcie, wkurzenia się i po prostu walenie, słuchajcie, tutaj pięknymi słówkami, bla, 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 takimi, a nie innymi. Ym, to jest sytuacja związana również, moi drodzy, z opcją manipulacji wszelkiego typu, więc takowej również, kochani, możemy się spodziewać. Czyli jeżeli nie będziecie źli i manipulowani i nie będziecie się czegoś bać, to jeszcze, moi drodzy, w grę wchodzi bardzo ostry seks, bardzo piękna namiętność, ale taka, słuchajcie, aż pełna pasji i aż do granic, aż obsesyjna. Też może, kochani, w tej karcie nam się to objawić. Więc, moi drodzy, ciężko mi jest powiedzieć, w którą energię wy traficie. Czy zdenerwowania, czy właśnie tych lęków, obaw, czy jakiejś sytuacji e, takiego, bym powiedziała, manipulactwa, moi drodzy, czy też ewentualnie tego seksu. No ja wam życzę tego ostatniego oczywiście, ale co nie zmienia faktu, no dzisiaj kalejdoskop po prostu wrażeń u strzelca. Koziorożec. Tajemnice, zagadki, moi drodzy, jakieś rzeczy, które są poukrywane, albo to, co ukrywa y, oczywiście jak najbardziej koziorożec, ale to też jest karta mówiąca o tym, słuchaj koziorożcu w dniu dzisiejszej własnej intuicji, bo ona ci będzie bardzo, bardzo dobrze podpowiadała. Więc cokolwiek by nie tyczyło, czegokolwiek nie tyczyłaby się ta karta, to tutaj, kochani, intuicja wasza w dniu dzisiejszym, jeżeli będziecie musieli coś przemyśleć, przeanalizować, będzie wam bardzo dobrze podpowiadała i warto tej intuicji, moi drodzy, słuchać. Co u wodnika? Wodnik, moi drodzy, dzisiaj będzie się czymś, będzie się kształcił, będzie się doszkalał, czyli ci z was, którzy oczywiście są w trakcie jakichś szkoleń, tego typu historii, no to proszę bardzo, no to macie lekcje, wykłady, szkolenia i tak dalej, i tak dalej. Ale ci z was, którzy nie, moi drodzy, być może dzisiaj jakaś cenna lekcja do waszego życia przyjdzie, to znaczy, nie wiem, będziecie oglądać film, usłyszycie jakieś zdanie, ktoś wam coś powie, moi drodzy, bo my się uczymy każdego dnia z różnych przekaźników, tak, to mogą być media, słuchajcie, to może być koleżanka, kolega, który cenną radę no Wam tutaj po prostu jakby podpowie albo coś, coś na ten styl, tak? I tutaj, moi drodzy, no, nasz giermek ewidentnie pokazuje sytuację taką, że po prostu Wy w dniu dzisiejszym możecie dowiedzieć się czegoś, usłyszeć coś, co da Wam jakąś lekcję życiową, tak? Innymi słowy. Jakieś ewentualne wiadomości, które mogą do Was przyjść, ale te wiadomości również, moi drodzy, dadzą Wam taką mądrość życiową. Więc spodziewajcie się tego, że dzisiaj jakieś zdanie, które padnie gdzieś, czy to na wykładach, czy zwykłym takim życiu codziennym, może dać Wam sporo do myślenia i dać Wam jakiś taki przekaz mądrości, moi drodzy. Dobrze, no to rybka. A u ryby karta cesarzowej. Karta typowo, słuchajcie, partnerki stałej, żony, być może szefowej, co dla niektórych, być może jakiejś kobiety, która, od której dzisiaj będziecie zależni, moje, moje drogie ryby. Może się dzisiaj bardzo mocno nam tutaj uwypuklić w ciągu dnia. Ale to jest również taka karta dobrostanu, dobrobytu, takiej hojności, tego, że to, co sobie, nie wiem, może pokupujecie dzisiaj albo otrzymacie, będzie dla Was jakby takim skarbem, taką, takim, takim dostatkiem, taką sytuacją, w której ho, super, to już jest super, tak, mam to przy sobie, teraz mogę tutaj pewne rzeczy w swoim otoczeniu ubogacać, bo, bo cieszę się z tego, co mam. Więc może coś bardzo dobrego, kochani, do Was przyjść. Karta płodności, tak, czyli że potraficie coś właśnie kupić, rozmnożyć, dostać, ale płodność to jest oczywiście również seksualizm, a więc również co niektórzy mogą rozważać. Niekoniecznie to, że już to się stanie, i jakieś sytuacje być może potomstwa, tak? Czyli to, że na przykład ktoś chce zajść w ciążę, no i przychodzi do Zenka, Zenek, słuchaj, to, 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 być może jakieś dyskusje w tym zakresie. Ale w dużej mierze ja tutaj to widzę jako taką, taki stan, w którym wy czujecie się komfortowo, czujecie się dobrze, czujecie się, że wszystko posiadacie, wszystko macie, jest wam dobrze ogólnie, tak? Więc drogie ryby, dzień bardzo, powiedziałabym, dobry, bardzo dobry. Skarby, tyle ode mnie. Ja zwijam się na kawę. Wszystkim wam, kochani, życzę przecudownego dnia i pysznych kaw z samego rana, które ja właśnie za chwileczkę zacznę pić. Buziaki.